Witajcie moi kochani. Żyjemy w czasach tak wielu chorób cywilizacyjnych wynikających z nieprawidłowego odżywiania, dlatego właśnie musimy pamiętać o tym, że jesteśmy tym, co jemy. Chcemy Wam pokazać, na czym polega wizyta u dietetyka, co możecie z niej wynieść i jak zmienić swoje życie. Pamiętajcie, że chodzi tutaj nie o jednorazową utratę wagi, ale o Wasze świetne samopoczucie i zdrowie. O to, żeby mieć energię do działania wynikającą z prawidłowego żywienia. Pamiętajcie również o tym, żeby sprawdzić informacje, opinie o dietetyku w internecie i wśród swoich znajomych, dlatego że dobry dietetyk to połowa sukcesu.
Przyszłam do Pani z tego względu, iż chciałabym troszeczkę schudnąć, poprawić swoje nawyki żywieniowe, bo niestety mogę sobie zarzucić pewne rzeczy, zwłaszcza nieregularność posiłków. To niestety nie wychodzi mi na dobre.
Czy jest Pani świadoma popełnianych przez siebie błędów?
Tak, tylko że niestety nie umiem sama ich poprawić.
Pewnie jest też tak, że jakieś doświadczenie z dietami, jak większość kobiet, ma Pani, tak? Próbowała Pani już jakoś samodzielnie coś zmienić w swoim żywieniu, walczyć z tymi złymi nawykami? Jakieś diety Pani stosowała? Jak to u Pani wyglądało?
Niestety internet, królestwo, tak?
Aha.
Wyszukujemy diety, które jak najszybciej powodują efekty, które niestety nie utrzymują się na długo.
Czyli tak zwane szybkie diety, po których jest równie szybki powrót do wagi poprzedniej.
No niestety tak.
No to myślę, że dobrze Pani trafiła, bo przede wszystkim nie chodzi tutaj o jakąś krótkotrwałą dietę, która narzuci Pani jadłospis na 2-3 tygodnie i będzie Pani jadła według planu, ale chodzi o to, żeby Pani zmieniła swoje nawyki. Czyli przede wszystkim dieta musi być indywidualnie dobrana do Pani trybu życia, do tego, co Pani lubi, czego Pani nie lubi, do Pani stanu zdrowia również. Jak to w tej chwili u Pani wygląda? Taki przykładowy dzień, gdyby Pani mogła opisać.
No niestety są to 3 posiłki dziennie. Wstaję dosyć rano, o 7:00, śniadanie zazwyczaj jem koło 9:00. Kawa zazwyczaj rano.
Kawa na śniadanie, tak?
Tak, <laughs> kawa na śniadanie.
Mhm.
Co do obiadu, jestem osobą, która uwielbia makarony, więc...
Makarony jak najbardziej mogą gościć w Pani diecie, tylko warto wybrać makarony Zbożowe z pełnego ziarna, tak? Czyli makarony typu graham, makaron z żytni i wtedy one zawierają więcej błonnika, te węglowodany wolniej się wchłaniają i jak najbardziej jest to świetne rozwiązanie również dla osób na diecie.
Mhm.
Niekoniecznie trzeba sobie tych makaronów odmawiać. Pytanie następne, co jest do tego makaronu, tak? Pewnie jakiś sos.
Tak, sos, kurczak.
A jak wygląda Pani sos? Jak Pani go przygotowuje?
Po prostu zwykłą śmietankę z koncentratem pomidorowym plus jakieś takie właśnie zioła prowansalskie.
To ja bym Pani zaproponowała, żeby Pani zamieniła ten koncentrat pomidorowy na pomidory takie z puszki, albo w sezonie oczywiście mogą być to świeże pomidory.
Mhm.
Dodała do tego odrobinę oliwy, zioła, cebulkę, a z tej śmietany już zrezygnowała, tak? Bo śmietana to są tłuszcze zwierzęce, one mają dużo cholesterolu i nie są mile widzianym składnikiem w zdrowym żywieniu.
Rozumiem. Mhm.
Pewnie jeszcze jakaś kolacja jest.
Tak, zazwyczaj owoce.
A o której chodzi Pani spać? Bo to jest też dość istotne.
Koło północy, koło pierwszej.
No to w Pani przypadku ta kolacja może być około godziny 20, nawet 21, dlatego że wystarczy kolację zjeść 3 godziny przed snem.
Mhm. Rozumiem.
Ale tutaj na pewno nie owoce, tak? Nie same owoce.
Rozumiem. Mhm.
Owoce mogą być jakimś niewielkim dodatkiem do tego posiłku kolacyjnego, natomiast przeważać powinno w nich białko, węglowodany złożone i zdrowe tłuszcze. Ja proponuję Pani 5 posiłków w ciągu dnia, a powiem Pani jeszcze, ile wody Pani wypija w ciągu dnia.
Mhm. Nawet nie wiem, czy dwie, trzy szklanki dziennie.
Ojej, to rzeczywiście za mało. Powinniśmy wypijać tak około 1,5 litra wody dziennie.
Mhm.
Oczywiście nie licząc przebywania w wysokich temperaturach czy jakiegoś dodatkowego wysiłku fizycznego, bo wtedy naturalnie to zapotrzebowanie na wodę nam wzrasta.
Herbat. Mhm. Rozumiem.
I jeszcze zapytam o słodycze.
No niestety lubię słodycze. Nie będę kłamać.
Jak większość z nas.
Kiedy jest zły dzień i przychodzi ochota na coś słodkiego, to nie umiem sobie odmówić.
To, że organizm dopomina się słodyczy, to często tak naprawdę są nasze błędy, które popełniamy.
Mhm.
Bo jeśli jemy nieregularnie, tak, czyli te przerwy pomiędzy posiłkami są po 4, 5, czasami 6 godzin w ciągu dnia, to wtedy spada nam poziom cukru w organizmie, no i organizm dopomina się coś słodkiego.
Mhm. Rozumiem. Coś słodkiego.
Dlatego warto jeść regularnie i warto też w posiłkach uwzględniać owoce, bo one też nam zaspokajają apetyt na słodkie. Także Tak przygotuję tą Pani dietę, żeby ta ochota na słodycze jednak minęła.
Tak, minęła.
Pani Iwona, mam dla Pani przygotowaną dietę. Mam nadzieję, że przepisy będą Pani odpowiadać. Może razem ją przejrzymy.
Mhm, dobrze.
Przejdziemy sobie do jadłospisu. Tutaj ma Pani najważniejsze zasady, z którymi warto się zapoznać przed rozpoczęciem diety i nawet jeszcze przed zakupami.
Mhm.
A tutaj mamy pierwszy dzień diety. Tutaj do diety ma Pani w komplecie tabele kaloryczne, które służą do zamiany produktów.
Rozumiem.
Jeśli coś Pani nie odpowiada albo zabrakło Pani jakiegoś produktu, zapomniała Pani zrobić zakupów, zawsze można wymienić je na inne.
Mhm.
Gdyby Pani miała oczywiście jakieś pytania, tak, oczywiście.
Czy mogłabym dzwonić, konsultować się? Mhm.
Tutaj ma Pani mój numer telefonu, adres mailowy. W razie jakichkolwiek pytań będziemy w kontakcie.
Dobrze. Dobrze. To dziękuję ślicznie.
To jest wszystko dla Pani.
Wszystko dla mnie.
Tak, pakujemy.
I widzimy się na pewno po miesiącu na konsultacji.
I widzimy się po miesiącu już szczuplejsze.
<laughs>
Proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję.